Mieszkanki Krakowa zostały obdarowane tulipanami podczas niecodziennego happeningu przygotowanego przez Dawida Łasuta. W Dzień Kobiet na Rondzie Mogilskim rozdanych zostało 2,5 tysiąca kwiatów. Akcja rozpoczęła się w samo południe.
Warto coś dawać, dlatego że nasza obecna kultura uczy nas brać i brać i brać. A ja uważam, że warto czasami coś od siebie dać. Jest to pozytywne. Pomimo że dużo krakowianek mnie już kojarzy, wciąż są reakcje w stylu naprawdę? Za darmo? Dzisiaj pani pytała, czy ma coś podpisać, ja powiedziałem nie. Pytała, co za firma jest reklamowana. Ja mówię, bardzo dobra, solidna, wieloletnia krakowska marka Dawid Łasut. To jest wspaniałe, że można tak wpływać na ludzi. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Wraz z krakowskim społecznikiem kwiaty przy Rondzie Mogilskim rozdawali jego przyjaciele, składając krakowiankom życzenia.
Wszystkiego najlepszego to jest takie bardzo popularne, natomiast powiem tyle, dużo uśmiechu i takiej radości, po prostu cieszyć się ze wszystkiego, to co nas otacza.
Jest to miła odmiana, po prostu od zwykłej codzienności, gdzie każdy zasuwa za kasą, pracą i tym wszystkim. A tak? Biega, pomaga. Co więcej.
A co o happeningu myślą obdarowane panie i czego życzą same sobie?
Jest to niesamowite uczucie pozytywne. W tak pochmurny dzień rozjaśnia się nam wszystko. Dawid swoim uśmiechem po prostu zaraża ludzi pozytywną energią i jego współpracownicy, także dziękuję mu za to, że jest i zaraża optymizmem.
Zwykle nie jestem przyzwyczajona do kwiatów.
Zostałam zaskoczona, bo jadę tutaj od syna teraz do domu. No i mi bardzo miłe, bardzo miłe. Tak.
Uśmiechu, uśmiechu, uśmiechu.
To dużo zdrowia, dużo sportu, dużo kondycji.
Dużo zdrowia z okazji 8 marca wszystkim kobietom. W ogóle wszystkim, ogólnie mówiąc.
Żebyśmy coraz więcej się uśmiechały do siebie, wspierały i dawały sobie rady dobre z biegiem lat i podtrzymywały się na duchu, że będzie wszystko dobrze.
Dodajmy, że każda z pań otrzymała również pakiet voucherów zniżkowych do najbardziej prestiżowych krakowskich oraz ogólnopolskich marek. A my z okazji Dnia Kobiet życzymy, aby każda kobieta na świecie była stale uśmiechnięta.